Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na briefingu prasowym dotyczącym zbliżającej się sto piątej rocznicy bitwy e, Cudu nad Wisłą z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, bardzo ważnej daty w historii naszego państwa, bardzo ważnej daty również w historii naszego miasta. Nasze dzisiejsze spotkanie spowodowane jest oczywiście nie tylko chęcią zaproszenia jak największej grupy mieszkańców Włocławka do udziału. Najpierw o dziesiątej trzydzieści pod pomnikiem żołnierza polskiego, następnie o jedenastej piętnaście pod pomnikiem właśnie Cudu nad Wisłą, czyli
Obrońców Wisły. Obrońców Wisły, przepraszam.
tak, pomnika obrońców Wisły tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Ale chcemy powiedzieć też o dodatkowych elementach, które wprowadzamy i mamy nadzieję, że pozostaną z nami już co roku, dlatego że piętnastego sierpnia o godzinie jedenastej piętnaście rozpocznie się również spacerek z przewodnikiem, z historykiem włocławskim Tomaszem Wąsikiem, który oprowadzi mieszkańców Włocławka i też opowie o historii heroizmu mieszkańców Włocławka w walce z bolszewikami. A następnego dnia, szesnastego sierpnia, też dacie wyjątkowo ważnej w historii akurat naszego miasta, o godzinie szesnastej na bulwarach włocławskich, które były świadkami obrony Włocławka przed bolszewikami, rozpocznie się piknik historyczny. Będzie trwał on do godziny dwudziestej. Na tym pikniku historycznym mieszkanki, mieszkańcy Włocławka będą mogli się zapoznać między innymi z rodzajami broni, które były w tamtych czasach wykorzystywane do obrony naszego miasta, ale oczywiście tych atrakcji będzie dużo, dużo więcej. Chcemy właśnie w taki sposób doświadczalny zaprosić mieszkanki i mieszkańców Włocławka, szczególnie tych młodszych, do tego, żeby poznawali historię naszego miasta, żeby też w tą historię się angażowali właśnie w taki sposób. Więc dzisiaj zapraszamy wszystkich, nie tylko mieszkańców Włocławka, ale również mieszkańców regionu włocławskiego do udziału najpierw piętnastego sierpnia w obchodach oficjalnych, a szesnastego sierpnia od szesnastej do dwudziestej na włocławskich bulwarach w pikniku historycznym. Za całość odpowiedzialna jest pani dyrektor Wydziału Kultury, Sportu i Wydziału Kultury i Turystyki, pani Aleksandra Kulińska. Proszę uprzejmie.
I ja jeszcze dodam, panie prezydencie, że szesnastego sierpnia, szesnastego sierpnia jeszcze o godzinie dwudziestej trzydzieści rozpocznie się również na podwórku partycypacyjnym trzeciego maja osiemnaście pokaz filmu Zatrzymać Gaja, bój o Włocławek. Również zachęcamy wszystkich serdecznie do udziału w tej projekcji. Będzie ona poprzedzona też taką krótką można powiedzieć, prelekcją tutaj z Muzeum Historii Włocławka będzie osoba, która będzie to prowadziła. Także zapraszamy serdecznie do uczestniczenia we wszystkich wydarzeniach zorganizowanych piętnastego szesnastego sierpnia.
Jak Państwo widzicie, słyszycie właściwie, bo to ustami pani dyrektor zostało wypowiedziane, te nasze działania są we ścisłej współpracy i tutaj należą się podziękowania dla pracowników Muzeum Historii Włocławka, którzy zaangażowali się w tą inicjatywę i tak jak słyszycie, pracownicy muzeum również będą swoją wiedzą dzielić się z mieszkankami i mieszkańcami Włocławka. Czy są jakieś pytania?